Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole kido6, czyli środownik do desek prosto od marki Leancraft. Zapraszam serdecznie. Jak większość z Was wie, jak się domyślacie, markę Leancraft kocham, jak to mówią, czystą, nieskażoną miłością. Dlaczego? Dlatego, że mamy podobne wartości, mamy podobny system wartości właśnie. Te opakowania kartonikowe, bez bajerów, bez krzyków, które są oszczędne zarówno dla środowiska, jak i dla naszej kieszeni, bo nie płacimy producentowi za zrobienie pięknego, kolorowego opakowania, które i tak trafi do śmieci. Po drugie, widzę, jak chłopaki się rozwijają, jak produkty się rozwijają, jak szeroki jest ten asortyment i wiem, że ktoś ich gdzieś tam wyłowił i naprawdę robią to, co powinni robić, zajmują się tym, czym powinni się zajmować i wychodzi im to naprawdę świetnie. A oczywiście żarówka, która jest moim ulubionym motywem, żółta żarówka, więc jest ok. Jak niektórzy z Was wiedzą, razem z marką Leancraft zrobiliśmy jeden pierwszy przyrząd wspólnie. Natomiast dziś nowość, bo nie może być tak, że coś pojawia się w sklepie Leancrafta, jeszcze tego nie było na kanale, tak? No tak nie, że tak powiem, tak nie funkcjonuje fan marki, tak? Czyli mamy ostatni wypust, jeden z ostatnich produktów, które pojawiły się w sklepie. Ja już miałem okazję nim troszeczkę popracować, pracowałem nim m.in. na Przeróbmy. Naprawdę świetne, fajne rozwiązanie. kido6, czyli środownik do desek. Jak sama nazwa wskazuje, ułatwia trasowanie i wyznaczanie środka deski. Ale ma też kilka innych ciekawych funkcji, które właśnie chciałbym Wam pokazać. Więc nie przedłużając, zapraszam na szybki unboxing i działamy. Jak pewnie niektórzy z Was się spodziewają, nie będzie to jakiś bardzo szałowy unboxing, no ale zrobimy go. Mamy standardowy szary kartonik z informacją naklejkową, co jest w środku oraz z naklejką z logiem. Otwieramy i na górnej pokrywie standardowo mamy tak zwaną skróconą instrukcję obsługi, czyli informację o tym, do czego możemy użyć naszego przyrządu oraz kod QR do filmu prezentującego jego możliwości. W środku znajduje się nasz przyrząd i on oczywiście w oryginale był przyczepiony do tych kartoników, które tutaj są, taką opaską. Parę słów na temat samego przyrządu i jego wyglądu i jego możliwości. Mamy tutaj narzędzie, które przypomina troszeczkę zmodyfikowaną ekierkę.
I tak, z tyłu mamy dwa łożyska. Łożyska, dzięki którym mamy ułatwione przesuwanie wzdłuż krawędzi materiału. Oprócz tego w dolnej części mamy linijkę do wyznaczania środka tak zwanego manualnego, powiedzmy, czyli tutaj mamy automat. Dzięki tym łożyskom, wkładając w ten otwór, który tutaj widzicie, możemy po prostu tą linię sobie natrasować. Otwór ma średnicę około 3 mm, więc generalnie zmieści nam się większość standardowych ołówków. Czyli jakieś tam zwykłe ołówki, ołówki typu pika, oczywiście mazaki budowlane wszelkiego typu, ale już do trasowania nie użyjecie standardowego ołówka budowlanego czy tam stolarskiego. Tego największego ołówka możemy użyć tylko do trasowania wzdłuż krawędzi z wykorzystaniem tych widocznych tutaj otworów. Te otwory są na tyle szerokie, że pasują do nich również praktycznie wszystkie dostępne na rynku ołówki. Mamy tutaj kąt 90 stopni, mamy możliwość trasowania kąta 45 stopni od krawędzi, co zaraz pokażę. Oczywiście trasowanie linii wzdłużnych właśnie co pół centymetra od 0 do dokładnie 6 centymetrów. Co pół centymetra mamy tutaj otwór. Natomiast wykorzystując to wcięcie możemy natrasować, również nanieść znaczniki od naszej krawędzi i tutaj mamy już od centymetra do 7,5 cm, również z dokładnością co pół centymetra. Tyle jeśli chodzi o prezentację. Jak to wygląda, idziemy podziałać. Mamy tutaj jakąś standardową kantóweczkę i teraz jak to działa? Dzięki temu, że mamy tutaj dwa łożyska i centralnie położony otwór i odległości pomiędzy nimi są idealne i tutaj możemy zmieścić deskę, belkę o maksymalnej szerokości 12 cm, to w momencie, w którym włożymy sobie naszą beleczkę, dociśniemy, jadąc wzdłuż krawędzi, nie ma po prostu opcji, żeby ten otwór nie wyznaczał idealnego środka. I to zaraz sobie sprawdzimy. Bierzemy sobie, dociskamy. I teraz, no nie chcę wyjść inaczej, musi być idealny środek.
Oczywiście te nasze łożyska są idealnie w linii prostej, dzięki czemu możemy wykonać trasowanie od krawędzi. Teraz dopiero widać, jak bardzo pokrzywiona jest tabelka. Oczywiście możemy również natrasować sobie 45 stopni. Jeśli jest to natrasowane prawidłowo, to tu powinniśmy mieć 90 i oczywiście mamy. Naszego przyrządu możemy użyć również do sprawdzenia, czy mamy zachowany kąt 90 stopni i możemy, wykorzystując to wcięcie, użyć do natrasowania znaczników w idealnej odległości od krawędzi. I wszystko musi się idealnie zgadzać. Poza prowadzącym, który tu zrobił 75 mm, a tu zrobił 70. Oczywiście możliwych zastosowań jest dużo więcej. No to taka prosta, szybka prezentacja na kilku zupełnie podstawowych przykładach, dlatego że no, można by było ten film zrobić wielogodzinny zupełnie bez sensu. A chodzi o pokazanie samej idei. Moim zdaniem jest to jeden z trzech zupełnie podstawowych przyrządów, które powinniście mieć u siebie w warsztacie. Środownik jest naprawdę świetną sprawą. Tak na dobrą sprawę część tych funkcji, które jest w tym środowniku, oczywiście powtarza się z innych przyrządów i może być tak, że będziecie mieli po prostu większy wybór przy wykonaniu czegoś, czy użyjecie przyrządu krótszego, czy potrzebujecie dłuższego. Ale absolutnie cały asortyment są to produkty w pełni unikalne i rzeczywiście posiadanie całego zbioru na pewno nie utrudni Wam życia. Natomiast Oczywiście jest to produkt, który w 100% powstał w Polsce, więc myślę, że warto wspierać polskie marki. Jego cena nie zabija, bo to jest 39 zł. Więc tak na dobrą sprawę uważam, że razem z kilkoma innymi szablonami, z kilkoma innymi przyrządami do trasowania, które mają u siebie w ofercie, warto mieć w każdym warsztacie, w zależności od tego, czym się zajmujecie. No to wyznaczanie środka to jest naprawdę fajna opcja. Ja do tej pory używałem przyrządów do tego drukowanych na drukarce 3D, ale z ich jakością było bardzo różnie. I niestety przy niektórych materiałach, zwłaszcza tych takich powiedzmy mniej wyszlifowanych, było tak, że no to gdzieś tam ta linia skakała, uciekała. Tutaj jeśli zachowacie pełną precyzję, będziecie naprawdę zadowoleni. Fajna sprawa. Polecam Wam, link oczywiście znajdziecie w opisie. Czekam na informacje, jak Wy sobie radzicie z wyznaczaniem środka. Czy znacie markę Leancraft? Które produkty już macie? Kto ma ochotę na zakupienie sobie tego przyrządu? Może pomyślimy o jakichś kodach rabatowych? Zobaczymy. Na razie czekam na Waszą opinię. Oczywiście życzę Wam dużo zdrowia i zapraszam standardowo na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam Was do grup facebookowych. Linki do wszystkiego macie w opisie pod materiałem. Zapraszam Was na mój drugi kanał, na live'y, które staram się, żeby były co niedzielę o 20. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.